Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pysznego kurczaka w słodko-kwaśno-pikantnej marynacie. Myślę, że większość z Was te produkty trzyma w domu. Do miseczki wlewam miód. Ja go troszeczkę podgrzałem. Dodaję tyle samo musztardy. To jest musztarda pikantna Dijon. Następnie wrzucam wędzoną czerwoną paprykę. Dajemy teraz chili, żeby było pikantnie. Jeżeli nie możemy jeść pikantnego, to ten krok po prostu omijamy. Teraz sól. Czarny pieprz oczywiście. Bez tego moja kuchnia nie istnieje. I ocet jabłkowy. Jeżeli nie mamy jabłkowego, dodajemy winny, a jeżeli tego i tego nie mamy, to dajemy zwykły spirytusowy. I teraz dokładnie mieszamy. Marynata zrobiona. Teraz zajmiemy się kurczakiem. Tu już będzie potrzebny sprzęt troszeczkę większego kalibru. Wycinamy kręgosłup. Jeżeli nie mamy ostrego noża, a posiadamy w domu nożyczki, to wycinamy nożyczkami. Gotowe. I teraz robię małe tutaj nacięcie, żeby kurczak się rozłożył jak kaczka. Delikatnie go podociskam. Dobra, odetnę skrzydła. Blacha mi tu stuka. Dobra. Trzeba go dobrze wysmarować marynatą. Włożę go teraz do miski i wleję resztę marynaty. Tak przygotowanego kurczaka zostawiam na minimum 2 godziny, żeby przeszedł tymi wszystkimi smakami. Po 2 długich godzinach oczekiwania na kurczaka przekładam go teraz na kratkę.
Jeszcze go trochę wysmaruję resztą marynaty. Dobra. Teraz go odwrócę i zrobię to samo. Teraz do środka, do blachy wleję trochę wody. Chodzi o to, że jak tłuszcz będzie się wytapiał z kurczaka, to będzie się po prostu tam przypalał, a tak zrobi nam się fajny sosik, którego możemy później z powodzeniem wykorzystać. I teraz wkładam kurczaka do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni na mniej więcej 1,5 godziny. No i kurczak jest upieczony, zobaczcie. Jest mięciutki i bardzo delikatny, więc teraz go spróbujemy. Pamiętajmy, żeby po wyjęciu z piekarnika kurczaka od razu nie kroić. On musi trochę odpocząć, żeby wchłonęły się soki. Zobaczcie. Wygląda rewelacyjnie. Kurczak jest delikatny i mięso odchodzi od kości. I spróbujmy. Jest lekko pikantny, lekko słodki. Naprawdę pychota. On jest jeszcze trochę gorący. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Po prostu jest obłędne. A jakby tak w marynacie przeleżał całą noc, to już w ogóle będzie poezja.